W poprzednim odcinku wariackiego wyścigu zrobiło się gorąco. Goci przypadkiem odkryli źródło pecha łyżwiarzy, czyli talizman José z hawajskiej magmy. Rock był w szoku, kiedy jego przyjaciel Spud dał czadu w Finlandii. Aby ratować Noa, Emma pogrążyła bliźniaków, którzy wypadli z dalszej rywalizacji. Dokąd teraz wyruszymy i kto kogo znienawidzi? Dowiecie się w dzisiejszym odcinku wariackiego wyścigu.
Wariacki wyścig.
Witajcie w strefie luzów w Finlandii. Zwycięzcy poprzedniego etapu, rokowcy, są gotowi odebrać swoją pierwszą wskazówkę.
Poważna sprawa! Ciągle nie mogę uwierzyć, że to my wygraliśmy etap!
Jesteśmy pierwsi? Genialnie! W końcu dajemy czadu! Juhu! Jedźcie na lotnisko w Helsinkach i złapcie pierwszy możliwy samolot do Zimbabwe?
Zimbabwe, kraj w południowo-zachodniej Afryce, obfituje w niezwykłą roślinność, egzotyczną faunę oraz wspaniałe widoki. Kiedy drużyny tu wylądują, muszą pojechać nad wodospady Wiktorii, prawie dwa razy wyższe od wodospadów Niagara. Słyszysz, Ameryko Północna? Twoje wodospadziki wymiękają!
Świetnie, partnerko! Ruchy!
Taksi! Taksi!
Dam radę bez twojej pomocy.
Naprawdę? Serio?
Właściwie w niczym się już nie zgadzamy.
Z tym się zgadzam.
No jasne. Po prostu chcesz mnie ośmieszyć.
Wszystkie drużyny odczytały wskazówkę i czekają już na lotnisku na swój samolot.
Zaciąłem się!
Oj, wybacz, synku, ale ważne rzeczy zostaw swojemu tatusiowi.
Sam mogę wziąć swój...
Hej, wiem, że możesz, ale nie powinieneś. <laughs> Kiedy będziesz ojcem, to będziesz trzymał cokolwiek zechcesz. A teraz poszukajmy ci bandaża i lizaka.
Zaciąłem się papierem, nic mi nie jest.
Czyli pyszny lizak nie poprawi ci humoru? Hmm?
Tato, nie jestem już dzieckiem, słodycze mi nie pomogą.
A balon?
Tato!
Dlaczego to tak ciężko zrozumieć?
Potrzebujemy lotu na Hawaje, gdzie będziemy jakieś 10 minut, a potem musimy złapać lot z Hawajów do Zimbabwe.
Ale to nie ma sensu!
Okej, dobra, to nie musi mieć sensu. Nie obchodzi nas twoje zdanie, dawaj bilety! Jacques jest na mnie zły.
Masz przeprosić.
Ale za co mam przepraszać? Przecież nie miałam bladego pojęcia, że ten kamyk przyniesie nam takiego pecha. O!
Przeprosiny przyjęte.
Dziękuję.
Jacques i José lecą na Hawaje, a reszta drużyn zmierza do Afryki. Kiedy już wylądują, muszą przejechać jeepami do kolejnego celu.
Tam! Ruchy, ruchy!
Jedźcie do wodospadów Wiktorii, gdzie rzeka Zambezi jest granicą Zambii i Zimbabwe. Pojedziemy drogą Mosi Oa Tunya i będzie super! Szybko, brachu! Chcę utrzymać pierwsze miejsce!
To znaczy, że jesteśmy pierwsi? To super! Dajemy czadu!
Ty pilotujesz, ja pokieruję, okej?
Ja Devin, ty Kerry.
<laughs> Jak uroczo.
Co?
Nic, nic. Jedziemy!
Afryka! Wow, ale fajnie! Zawsze chciałem wybrać się na safari.
Tak, tu jest naprawdę super. Jak wstanę, to zobaczę...
Ej, nie ruszaj się, koleżko, koleżko! Siedzenia są do siedzenia.
Tata traktuje mnie jak pięciolatka, a ja jestem już prawie mężczyzną. Mam włosy na klacie.
Gdzie?
Właśnie tutaj. To znaczy są blond, więc wiesz, ciężko je dostrzec w tym świetle. Ale tu są, uwierz mi!
<laughs> Dzieci.
Nie jestem dzieckiem!
Dlaczego już nie jesteście razem, co? Mieliście dosyć...
Dość rozpraszasz mnie, więc lepiej usiądź i patrz na mapę.
Osobiście nazywam to opracowaniem strategii. W akademii uczymy się psychologii, więc wiem, co powoduje, że ktoś traci nad sobą panowanie. A ta dwójka jest blisko. I to bardzo! Jeszcze jedno słowo i witajcie w wariatkowie!
Możesz ich w końcu wyprzedzić?
Ona mnie blokuje! Co mam z nimi zrobić? Zepchnąć je z drogi?
Tak! Och, dobra, to jedź skrótem.
Jakim? Tam nie ma drogi!
Co z tego? Nie bądź tchórzem i jedź!
Wcale nie jestem tchórzem!
O, jesteś strasznym tchórzem!
Wow! <laughs> Nie na próżno mam piątkę z psychologii.
Prowadzisz auto jak jakiś przerażony kurczak.
Skrzynka!
Cześć, co słychać?
Spód! Masz coraz lepszy czas reakcji.
Dzięki, brachu.
Był tu ktoś przed nami?
Nie, jesteśmy tu pierwsi.
Jesteśmy na pierwszym miejscu?
Tak! Tak, tak, tak!
Byliście na pierwszym miejscu. Mówiłam, że mój skrót.
Omal nas nie zabije? Tak, o mały włos.
Jedziemy na zdjęciowe safari.
W tym wspólnym zadaniu drużyny muszą wziąć wodoodporne aparaty ze schowków w swoich autach i spłynąć w dół pontonem, a w chwili spadania muszą zrobić sobie zdjęcie.
Jeśli się nie uda, drużyna musi wykonać zadanie jeszcze raz.
Następnie dopłyńcie do Narodowego Parku Zambezi, który jest domem niezwykle rzadkiego białego nosorożca.
I wtedy zróbcie sobie fotkę razem z nim.
Kiedy zdjęcia będą gotowe, drużyny muszą pobiec do strefy luzu, gdzie sprawdzimy poprawność zdjęć. Ostatnia drużyna na mecie może wrócić do domu.
Super!
Ekstra!
Tak, nie martw się, nic ci nie będzie. Hej, potrzebujemy tylko manekinów, które wyglądają jak my i robią zdjęcia.
Pierwsze drużyny planują, jak zrobić sobie w locie zdjęcie. Natomiast łyżwiarze na szarym końcu utknęli gdzieś pomiędzy hawajską plażą a odległym safari.
Okej, to tu ją znalazłaś?
Chyba tak. Zróbmy to!
Chwila! Nie możesz jej tak rzucić! Musimy zorganizować ceremonię, złożyć ofiarę.
Dobrze. Patrz, to znak! Hawaje nam przebaczyły!
A, biegiem na lotnisko! Wyścig sam się nie wygra!
To tak samo jak wtedy, kiedy 6 razy z rzędu jechaliśmy kolejką górską. Wow! Wow! A potem skończyło się... Ale tym razem w ogóle nie jedliśmy. Żadnych ciasteczek, ani tym bardziej burgerów, więc będzie łatwizna.
Jasne, albo przynajmniej będzie czyściej.
Dobrze jest? Słuchaj, ścisnę mocniej.
Już dobrze, sam to zrobię!
Przyda się jeszcze kilka kapoków, prawda, synek?
Tato!
Chcę, żeby był bezpieczny. To coś złego? Tak!
Właź na ten ponton!
Jak skończę jabłko.
Właź do pontonu!
Nie waż się! A! Jesteś po prostu zła!
Nie jestem pewna, czy to widać w telewizji, ale czasami Ryan odrobinkę mnie denerwuje.
Niezły zamach, siostro! Ale mam pytanko, jak zamierzasz teraz zrobić wam wspólną fotkę?
Ryan! Powiedz se!
Rety, ja ich po prostu uwielbiam! Nie mają żadnych granic!
Podczas gdy kolejne drużyny zmagają się ze strachem, nasza ostatnia drużyna może wylecieć z wyścigu na dobre.
Musi pan lecieć tym czymś szybciej!
Nie można tu wchodzić!
Czy pan wie, kim jesteśmy?
A to nie wy przypadkiem przegraliście złoto na olimpiadzie?
Po prostu leć szybciej!
Do boju!
Nudy.
Spód! Spód! Spód!
Ale jazda!
I było tak! A te wodospady! I wtedy spód! A ja na to! I na koniec!
Powinieneś pisać książki, stary, bo to było takie ciekawe.
Junior! Junior! Odezwij się, synku! Gdzie jesteś? Hej, widzieliście mojego syna?
Nie wiem, może jest tam. Może to lew wegetarianin?
Junior!
Większość drużyn już skoczyła albo zaraz wykona swój straszny skok w niesamowite wodospady Wiktorii.
Zrób zdjęcie, zrób zdjęcie!
Bo kadetki są najlepsze!
Może mi pomożesz zamiast się wygłupiać?
Hej! Jeśli mój taniec niewystarczająco cię motywuje, to nic więcej nie zrobię.
Ten lew nie pożarł Juniora. Mój syn żyje. <laughs> Zasada w naszej rodzinie. Jeśli się rozłączymy, idziemy tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio. Więc wracam na samą górę wodospadów. On tam będzie na pewno.
Wiedziałem, że mnie dogonisz. Hej.
Co słychać? Gdzie twój tata?
Rozdzieliliśmy się, a rodzinna zasada numer 1 w takiej sytuacji to zmierzać do celu. Mogę się do was przyłączyć?
<laughs> Lepiej nie siedzieć w tej łajbie. Stefani może załatwić cię wiosłem i zrzucić cię w przepaść.
A ty ciągle gadasz o tym samym? Jęczysz, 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 odpuść sobie!
Jak wyszło wam wspólne zdjęcie? O, wow, robi wrażenie.
Ha! Słyszałeś go? Robi wrażenie!
On nie wie, co jest dobre. Jest jeszcze dzieckiem.
W sumie mam włosy na klacie, więc...
Więc już jest bardziej męski od ciebie, Ryan.
Podczas gdy większość drużyn rozpoczęła już poszukiwania nosorożca, łyżwiarzom w końcu udało się dotrzeć do Afryki.
Z drogi, podniebna kelnerko, to jest wyścig!
Muszę tobą rządzić, bo ty po prostu nie masz talentu przywódczego, odwagi czy zwykłego rozumu.
To dzięki za podwózkę.
Żartujesz? Uratowałem nas od eliminacji więcej razy niż ty!
To ja już pójdę.
Czyś ty zwariował?
Na pewno, skoro byliśmy razem!
To poszukam taty.
I po co mi o tym przypominasz? Już dawno zapomniałam!
W sumie to i tak nie słuchacie, więc...
Poznanie ciebie to najgorsze, co mnie w życiu spotkało!
Jak tylko wygramy, nie chcę cię już więcej oglądać!
Powodzenia! Ze wszystkim! Nie chciałbym oceniać, ale ta dwójka raczej nie powinna mieć razem dzieci.
Jest!
Zrobię nam zdjęcie!
Hej! Nie możesz po prostu do niego podejść! Jest ogromny! Nie przeżyjesz!
Oj, proszę, całe życie miałam psy! Zrozum, ze zwierzętami jest tak, że trzeba pokazać im, kto tu rządzi.
Ale przecież to nie ma nic wspólnego z psami!
Hej! Nosek! Siad!
Uciekaj!
A to dziwne, bo wiecie, psy zawsze...
Nosorożce to nie psy!
Patrz! Na trzy. Raz, dwa.
Gdybym wiedział, że ktoś może się na mnie rzucić w trakcie siusiania w krzakach w Afryce, to bym wytrzymał!
Na pewno nic ci nie jest?
Nie, nic. To znaczy, nie, nic.
Gdzie twój tato?
Rozdzieliliśmy się. Nic wielkiego.
Czyli jesteś zupełnie sam?
Tak, ja i moje włosy na klacie. Hej, to ślady nosorożca!
Wow, masz oko, Junior.
Tak, większość facetów by tego nie zauważyła. Dobrze, że tu byłem. Ha?
Czekasz może, aż on umrze ze starości, zanim go dotkniesz?
Jak coś ci się nie podoba, to może sama to zrobisz.
Dobra. Patrz i ucz się, tchórzu. Stój spokojnie! Nic wielkiego. Gdybyśmy mieli chwilę, może pouczyłby cię higieny osobistej.
45-minutowy truchcik i nosorożec wymiękł. He? Mięczak!
Hej! Znak strefy luzu! Zmykamy!
Gdy pierwsze drużyny zmierzają do strefy luzu, nasza ostatnia para w końcu dociera do pierwszego zadania.
A! Stój! Widzę kogoś na drodze!
Mój syn! Widzieliście Juniora?
Nie, nie widzieliśmy, więc...
Straciłem go! Już po nim, po nim!
Wow, twoja żona cię zabije!
Cóż, zasłużyłem! Jaka jest zasada numer jeden bycia rodzicem? No jaka?
Nie pozwól, żeby dziecko zrujnowało ci szansę na złoto?
Tak! Co? Nie, nie! Nie pozwól, aby twoje dziecko zjadł lew, gdy siedzisz na pontonie nad wodospadem.
Dziwna jak na zasadę.
Kogo obchodzi jakiś złoty medal?
Mogę go przejechać?
Proszę.
To strefa luzu! Ruchy!
Pięknie! Lecimy!
Nie ruszajcie się, ja pstryknę.
Powiedz, ser.
Szybko!
Lecimy!
Wyobrażałem sobie, że całuję Kerry.
Wcale mnie to nie dziwi.
Okej, powiedz szczerze, mogę zaprosić ją na randkę?
A? Spoko, my się kumplujemy. Ale ona nie spotyka się z młodszymi, więc...
O, rety, serio?
Wybacz, młody, słuchaj, ale za parę lat może zmieni zdanie.
Ruchy, ruchy, ruchy! Szybko! Doganiają nas!
Zdjęcia sprawdzone. Pierwsze miejsce mają kadetki, a drugie należy do surferów.
Drugi raz nie dałbym rady.
Jeff, mam pytanko. Jakim cudem masz na głowie kapelusz, nawet skacząc z najwyższego na świecie wodospadu?
Kapka kleju nie zaszkodzi. Nawet w wodzie nic a nic nie schodzi.
Wrogowie, macie miejsce trzecie.
Tak! <laughs> Super!
Ekstra!
Au!
Wybacz, zapomniałam się. Nienawiść całkiem dobrze działa, więc nie chcę tego zepsuć.
<laughs> Nienawidzę jej. Co z tego, że jest śliczna?
Właśnie. Umięśnione ramiona czy super sześciopak to nic! Nie cierpię go! Jakby był widelcem w oku!
Kerry i Devin, miejsce czwarte. Junior? Wybacz, ale cała drużyna musi być na miejscu, zanim zaliczę wam etap.
Mojego taty tu nie ma? O-o.
Junior!
Miejsce piąte, szóste, siódme, ósme. Miejsce dziewiąte.
Nie mogliśmy znaleźć nosorożca, ale co tam? Dziewiąte nie jest złe.
Jesteśmy na dziewiątym miejscu?
Ech, tak.
To superowo! Dajemy czadu! Juhu!
9 drużyn na miejscu, zostały dwie. Cóż, półtorej.
Dalej, tato, gdzie jesteś?
Nosorożec! Junior? To nie Junior!
Prawie! Zaraz nam się uda!
Przecież nie lecieliśmy aż na Hawaje nadaremno! Biegnij!
Biegną tu łyżwiarze, więc tym razem już na pewno po nas.
Może nie! Patrz!
Tata?
Nie cierpię nosorożców!
Tato, nic ci nie jest?
Uwielbiam je, uwielbiam!
Junior! <laughs> Oj, synku, jak dobrze cię widzieć! Przepraszam, że nie dokończyliśmy zadania, ale nie mogłem robić zdjęć. Musiałem cię znaleźć.
Kto mówi, że nie dokończyliśmy?
Miejsce 10!
Kochamy nosorożce!
Jestem z ciebie taki dumny. Hej, musimy się tylko upewnić, że mama nie zobaczy tego odcinka. Nigdy!
Tato, wystarczy.
I masz tam zostać!
Jacques i José?
Już wiemy.
11. Koniec! Eliminacja!
Chcemy tylko, żeby nasi fani i nasz kraj wiedzieli, że się staraliśmy i że chcemy...
Dobre wieści, to runda bez eliminacji!
Znowu dopisuje nam szczęście! Wróciliśmy!
Jeszcze silniejsi!
Teraz już nikt ani nic nie przeszkodzi nam w wygranej! Te wszystkie drużyny mają pod górkę!
pod górkę!
To brzmiało dosyć strasznie. Ale czy dadzą radę wrócić na to swoje podium? Zobaczycie już wkrótce w wariackim wyścigu.